Czarek to niepoprawne zdrobnienie od imienia Cezary. Gdyby było imię Czarownik, to jeszcze by mogło być. Tak to jest zwykłe niechlujstwo, objawiające się nieprawidłowym zgubieniem litery E.
Łowca szparek i kawalarzy.
Jest upierdliwy.
Nie, on jest bardzo spokojny.
Aż za miłym bym powiedział.
Inny level człowieka. Czaruś, no nie drap się tak reprezentatywnie trochę. Pokaż, że jesteś, wiesz, oryginalny, no nie?
Dzisiaj nas czeka impreza życia. Moja na pewno impreza życia.
Nie wiem, ja miałam wrażenie jeszcze wczoraj, że za miesiąc biorę ten ślub albo robię komuś innemu. I wstałam o 5:00 i patrzyłam co 5 minut, czy jest już 7:00, ale nie było.
Był etap, bym powiedział, faktycznie kryzysu, kiedy myślałem, że się nie ogarnę, ale jest dobrze.
It feels like sunshine the way that it warms up my cold heart. Sweet as sugar and a light that leads you through the dark. A friend to pick you up in broken.
Mało kto by ze mną wytrzymał, a on wytrzymał. A ja jestem trochę nieokrzesana.
Kocham cię, moja droga, i będzie dobrze.
Płacz tak, płacz tak. Serio, nie żartuję.
Nie płaczę już.
Bo jak nie płaczesz, kurna, łzami tu leci.
Nie płaczę.
Gotta give it away, give it away, give it away to the ones you love. Where would the world be if we offered this gift freely? Tender devotion to the weak, the poor, the tired, the needy. A helping hand, you know that you can always trust. Lord, let your love and kindness grow in each of us. Affection, honey, healing magic, goodness from above. Affection. We gotta give it away, give it away, give it away to the ones you love.
Uroczyście oświadczam,
Że wstępuję w związek małżeński
z Kasperem Cisem. Z Kasprem Cisowskim.
Not about to knock your hustle, getting that money, homie. All about that, I don't need eyes, but I got a vision. Listen, none of my shit is written. Bitches know that they bear witness. I'm about that ride or die, I'm fools that have come before me, trying to forget who I'm. It's like forgetting your vows at a matrimony line. If you're gonna be saying I'm playing, man, I'm far from phony. Y'all gonna put in work in the game and own me. I'm about that.
Trzymaj się tak, jak zawsze twój starszy brat po alkoholu. To będzie dobrze. <laughs>